Witam was wszystkich z tej strony Michał i zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmu, tym razem Call of Duty Ghosts. E, I naprawdę nie obchodzi mnie, co jest w tle, i na wstępie przepraszam wszystkich facebookowiczów, e, którzy otrzymali jakoś koło siedemnastej wiadomość, że dzisiaj będzie pierwszy odcinek e, nowej serii na kanale z Call of Duty Modern Warfare trzy. Jednak ta seria się dzisiaj nie ukaże, na pewno się dzisiaj nie ukaże, ponieważ e, no niestety złośliwość życzy martwych. I teraz posłuchajcie tej krótkiej i ciekawej historii o tym, jak mnie wszystko dookoła troluje. E, ponieważ, e, no jak wiecie, już jak pokazywałem na moim gaming setupie jakieś dwa miesiące temu, mam taki fajny dysk zewnętrzny, e, jeden terabajt Seagate Expansion, e, który z niewiadomych przyczyn w trakcie zrzucania e, owego gameplayu, który miał się dzisiaj ukazać, wziął i zdechł, krótko mówiąc. E, No nie wiem, co się dzieje, komputer tego nie czyta, informacje wyskakują mi, że dysk jest uszkodzony albo po prostu, nie wiem, e, komputer nie odczytuje treści zawartych na dysku, e, więc ja po prostu nie ogarniam, co się dzieje. E, No niestety, ale prawdopodobnie dysk jest g- do wywalenia, ponieważ ja nie mam e, paragonu sprzed trzech, czterech miesięcy, kiedy kupowałem ten dysk, e, a kosztował, no sorry, ale koło ponad dwieście złotych, a takie dwieście złotych nie chodzi sobie ulicą. E, Jest to naprawdę frustrująca sprawa, będę próbował to naprawić jakoś, znajdę w internecie może jakieś porady, jak to naprawić, ale naprawdę wygląda to źle, ponieważ ani nagrywarka nie odczytuje dysku, e, ani komputer nie odczytuje dysku i to znaczy, że ani nie mogę nagrywać teraz na bieżąco niczego, e, ani nie mogę nic zrzucić tego dysku, ponieważ wszystko, co było na dysku, zostało utracone, więc e, na całe szczęście wszystko, co ważne, czyli te heksakemy i tak dalej, zrzuciłem już dawno temu na komputer i wszystko sobie spokojnie leży e, w specjalnym folderze na daną chwilę, kiedy Carnage Clan odpisze, ale to na inną ro- rozmowę. E, więc przechodząc dalej, no mówię, no naprawdę mnie to takie sytuacje denerwują, na pewno każdy z was przynajmniej raz w życiu miał taką sytuację, że jak czegoś potrzebował, jakiegoś sprzętu, jakiegoś przedmiotu, to albo nie mógł go znaleźć, albo z niewiadomych przyczyn nagle ten sprzęt się psuł i nie chciał działać tak, jak powinien, e, i na to nie ma rady, no niestety takie jest życie. E, Ale przechodząc dalej do bardziej optymistycznej rzeczy, jak już pewnie parę osób z was się zaskoczyło, jaka nowa seria na kanale, pewnie się wszyscy zastanawiają, e, mam nadzieję. E, no i chodzi w tej serii mniej więcej o to, że będę wchodził w Call of Duty Modern Warfare trzy, ponieważ wiele osób prosiło mnie o gameplay z tej gry, e, a żeby nie odgrzewać skarbca online, E, będę wchodził do gry w Call of Duty M W trzy i nagrywał live'a, tak, live komentarz, już mam wszystko ogarnięte, cały sprzęt jest ustawiony w moim pokoju, e, mnóstwo tego, ponieważ potrzebuję do tego laptopa i słuchawek i tak dalej, i tak dalej, ale to jest nieistotne, e, ale tak będą live'y, będą live'y z M W trzy, a ser-, seria, e, będzie naprawdę masakrycznie hardkorowa. E, I naprawdę sam się sobie dziwię, że poszedłem na taki hardcore, z-, więc nie wiem, czy zaskoczycie się chociaż trochę taką serią, e, ale będzie to droga do Double Moaba na Free for Allu. Z tego co mi wiadomo, jeszcze żaden Polak nie wbił Double Moaba na Free for Allu i z tego co mi wiadomo, ja chyba byłem najbliżej z osób, które znam, ponieważ jakieś dwa miesiące temu, nie, jakieś pięć miesięcy, jakieś, jakieś osiem miesięcy temu, przepraszam, e, na Free for Allu naprawdę grało mi się genialnie, miałem naprawdę niesamowite wyniki, e, i wtedy pamiętam dotkliwego faila, zginąłem pięć killi od Double Moaba na Free for All, tylko dlatego, że zablokowałem się o przejście i zdjął mnie snajper przez całą mapę, ale to już inna sprawa, mm, dlatego mam nadzieję, że taka seria wam się spodoba. E, mam nadzieję, że dociągnę ją do końca i w-, zakończę ją, e, podwójnym wybuchem na, e, F F A, ponieważ byłoby to coś naprawdę fajnego. E, ogólnie to ten materiał był raczej po to, żeby powiedzieć wam, dlaczego nie będzie właśnie tej serii dzisiaj, dlatego przepraszam wszystkich tych, którzy, e, na Facebooku mnie lajkują, a także zapraszam was, ci, którzy nie zalajkowali, ponieważ tam jest jakieś siedemdziesiąt lajków na fejsie, a widzów mam koło czterystu trzydziestu, dlatego nie wiem, czemu taka mała aktywność na tej stronie mm, właśnie mojej. E, więc link do mojej strony na fejsie będziecie mieli w deskrypcji, ja się z wami żegnam. E, I do zobaczenia w następnym materiale. Mam nadzieję, że uda mi się ogarnąć tą nagrywarkę i następny materiał będzie właśnie z tej serii. E, siemanko.